Siema sportowe świry, siema świrze.
Siema świrze samochodowy.
Moi drodzy, przerwa na kawkę, już kilkaset kilometrów za nami, przed nami kolejne. Pierwsza z naszych podróży, jeśli chodzi o te szlakiem Totolotek Pucharu Polski. Dzisiaj jesteśmy w Rzeszowie, właściwie będziemy, bo jesteśmy w trakcie na meczu Resovia Lech Poznań.
Będziemy, będziemy... Tak, będziemy skautować e, bieszczadzkiego Neymara.
Fajne spotkanie. Pokażemy wam, jak to wszystko wygląda. Pokażemy wam mecz, kulisy, stadion. No i co?
Pokażemy, pokażemy wam, jak się je na Pucharze Polski, jak się pije i jak się tańczy.
Ale zjemy coś. Jedziemy! Wyspany artysta to dobry artysta.
Się łap lepiej za fajerę, bo będziemy jechać dwanaście godzin.
Czekamy na pana artystę, bo pan artysta poszedł nieco odrobinę zrzucić na wadze. <laughs> Ale już go nie ma dobrych dziesięć minut. Oglądaliście taki film Oszukać Przeznaczenie? No to właśnie...
To ma, ma, ma to znaczenie, bo już jedna taka y, rolka wypadła.
Yy, więc powiem wam tylko tyle. Redukcja, trójka i...
Tak, jak przestanie to pomarańczowe światełko migać, to spadnie kolejna.
Dotarliśmy w granice miasta Rzeszowa i już zmierzamy na stadion. Do meczu pozostała niecała godzina. Silosy zbożowe, silosy po prawej.
Pilot.
Mówiłem, że będziemy jechać w, kierunek, w kierunku słońca. No i tak to jest.
O właśnie.
No Totolotek Puchar Polski. Wjeżdżamy do Rzeszowa i słonko nas wita. Coś pięknego.
Okularów mamy do wyboru, do koloru.
Ale z przeciwsłonecznych?
Yy, tak.
A nie, bo mówiłem ci, że ja mam początki jaskry.
Ten dźwig dźwiga przekaz dla kibiców w całej Polsce oglądających Totolotek Puchar Polski.
Ja tylko powiem jedno.
Jesteśmy tu.
Ja bym nie mógł pracować na wysokości, bo mam lęk wysokości, ale wiesz, że stawka na żurawiach i na dźwigach to się zaczyna od stu złotych za godzinę.
No i wiesz co powiem, jak tak, jak tak dalej będzie, to stawka za żurawia może być bardzo niska.
Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w Rzeszowie. Oglądamy kawał...
Dobre to było.
Ty, ale ty...
Nie skumałeś.
Ty! Ty jesteś...
Dobre!
Ty jesteś... Ty jesteś naprawdę dobry.
Ja kiedyś będę dziennikarzem sportowym.
Kiedyś będziesz.
Tak.
Co Resovia gra dobrze? No zobaczymy. Ja jestem zdania, że Totolotek Puchar Polski to są takie rozgrywki, w których powinny być niespodzianki.
Tak. I o to chodzi.
No, zgadza się.
Puchar tysiąca drużyn wygrywa jedna, a żeby być tą jedną, trzeba walczyć z lepszymi czasami, czasami z wyższej ligi.
Yy... Uwaga, uwaga, uwaga.
A uwaga. No i chu...
A, nie. Arbiter Wojtek Myć przemyka po tych...
Tak!
Zobacz, chłop metr dziewięćdziesiąt, tak? Właściciel siłowni, ale jaka, jaka koordynacja, no daje radę. Powiem wam tylko jedno, że mój georadar, bo mam taki radar w sobie, wy, bo my tak się przechadzamy po, po stadionie, że jakbyśmy się udali tam bliżej lewej strony, tam moje sokole oko wypatrzyło chyba hostess. Weź, bo widać, że mam jakieś włosy na polarze. To nie są włosy ludzkie.
Ludzkie.
<laughs> Druga połowa rozpoczęła się, Lech prowadzi.
No. Jeszcze pierwsza. <laughs> A, druga połówka, a połówka, połowa, przepraszam.
Tak.
No pierwsze piętnaście minut w ich, tak naprawdę dla nich, końcówka niestety dla Lecha. No zobaczymy, co będzie dalej. Puchar tysiąca drużyn, oby tutaj tych tysiące goli dzisiaj padało. Tak jak pada tutaj tysiące mm, łusek od słonecznika.
Łusek od słonecznika. I tutaj musimy pochwalić, że na Resovii można jeść słonecznik, czego na przykład nie można było robić na, na Jagiellonii, jak byliśmy.
Tak.
Jesteśmy w ogóle zadowoleni, bo zjedliśmy, mamy energię na tą drugą połowę.
Tak.
Yy, zjedliśmy kiełbasę, kiełbasę w bułce. Już gdzieś się spotkaliśmy z, z takim rozwiązaniem.
Tak, kiełbasa. Tak, bardzo dobra, z grilla tradycyjnego, czyli węglowego. To artysta jest kulinarny.
Będzie pan, będzie pan w telewizji.
Ja nie, ale moja kiełbasa. <laughs>
To jest Axl Rose from Guns N' Roses, czyli e, Axl Róża z róż i pistoletów.
Nie, nic z tych rzeczy. <laughs> Przecież ty w ogóle nie rozpoznałeś? Wojciech Fibak, nasz słynny tenisista.
<laughs> Zobacz, jaką ma rakietę.
Ja nie wiem, no idziemy już praktycznie trzecią godzinę i, i tego końca tego pasażu nie widać.
No nie, bo to jest niekończący się pasaż.
Mamy spotkanie ze znaną aktorką młodego pokolenia i powiem szczerze,
Irena Bianco.
i nie jest to Kaja Paschalska. Praca pracą, ale jak to mówią,
Upust <laughs> szarganym nerwom też trzeba dać. A gdzie lepiej tego nie zrobić niż u znanej historycznej postaci, jaką był Rasputin.
to był taki rzeźbiarz, on rzeźbił.
Rzeźbi.
<laughs> Nie padało podczas meczu, ale teraz zaczyna padać, a jak
No nie. Tak zwana szklana pogoda, czyli co? <laughs> No.
stara zasada mówi, że jak na łeb kapie, to gardziel jaka?
Drapie. <laughs>
<laughs>
A ty co?
Herbatka, bo kieruję.
Jak zwierzę.
Odbiję w hotelu. Coś dla wszystkich wege świrów. Aha. Czekaj, co ja czuję? Co ja czuję? Co ja czuję?